Gdzieś na wielkiej wyspie, co z piractwa słynie, piratem być to fajna sprawa. Pirat to najlepsza zabawa.
Jesteśmy właśnie w Orłowie, gdzie trwa Święto Orłowa, piknik rodzinny w Orłowie. Jedną z jego części są eliminacje do 15 Mistrzostw Świata w poławianiu bursztynu. Jest to impreza cykliczna, w Gdyni spotykamy się po raz 10. Skierowana jest do mieszkańców Gdyni, Trójmiasta i wszystkich turystów, którzy nas odwiedzają.
Tu w Orłowie rozgrywamy eliminację do 15 Mistrzostw Świata w poławianiu bursztynu, których finały odbędą się 6-7 lipca na plaży w Jantarze. W dzisiejszych zawodach wzięło udział około 70 uczestników. Zasady tych zawodów są bardzo proste. W ciągu 10 minut z kidziny, czyli z tych drobnych patyczków, kijków, muszelek, należy wyszukać jak największą liczbę bursztynu, wagę konkretnie. My ten bursztyn ważymy i na podstawie wagi klasyfikujemy zawodników.